Cześć, nazywam się Agnieszka Woźniczka i witam Ciebie serdecznie w serii pod tytułem Duchowość w praktyce. W tej serii filmików opowiem o tym, jak praktycznie wykorzystać duchowość, jak zgłębiać się w tym temacie, aby to miało ręce i nogi, żebyś mogła w praktyczny sposób doświadczać głębi siebie, swojej wyższej istoty i wprowadzać zmiany w Twoje życie. W życie Twoje osobiste, w życie zawodowe, rodzinne i <laughs> po to, abyś osiągała sukces po prostu o jakim marzysz. Każdy z nas marzy o innym typie sukcesu. Dla jednych są to wymarzone wakacje, dla innych jest to kochająca rodzina, dla jeszcze innych kariera zawodowa, może nawet występy publiczne, czy wielkie zwroty z inwestycji, a może prosperujący biznes. To wszystko tylko zależy tak naprawdę od Ciebie i od tego, o czym tak naprawdę i w głębi serca marzysz. I w tej serii chciałabym Ci pokazać praktyczne zastosowania narzędzi, które używam ja, moi klienci, moi mentorzy, abyś mogła bliżej zgłębić ten temat i aby te wszystkie narzędzia mogły stać się dla Ciebie jeszcze bardziej dostępne, aby Twoje marzenia były w zasięgu Twojej ręki i materializowały się szybko, skutecznie i żebyś miała z tego wielką radość, radość z doświadczania siebie, więc bardzo się cieszę i zapraszam.